Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj w takiej wersji bardzo, bardzo naturalnej, ale to dlatego, że będę chciała e, zrobić dla Was e, taki test kosmetyków trochę na żywo, dlatego przejdę szybko do Was z moim naprawdę mini, mini haulem e, i tylko kosmetycznym. Postanowiłam tylko pokazać Wam właśnie rzeczy, które ostatnio kupiłam kosmetyczne w Rossmannie, w Naturze, jedną rzecz w Douglasie i po prostu kilka z tych rzeczy dla Was przetestować. Yy, trochę właściwie pomadek mi się rzuciło. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć pomadeczek mamy tutaj i zacznę od pierwszej. Pierwsza. Nyx w Douglasie kosztuje chyba dwadzieścia dwa dziewięćdziesiąt. To jest kolor pięćset osiemdziesiąt osiem Orange Soda. Te pomadki dla mnie są dość takie, jak gdyby, nie wiem jak to powiedzieć, takie wodniste w konsystencji i nie utrzymują się za długo, bardzo szybko się z, tam, jak się liźnie, to się zlizują i tak dalej. Kolejna pomadka to jest pomadka z Manhattanu. Manhattan w, w, jest w tym, w Rossmannie. Kolor ogólnie bardzo ładny, ale y, bardzo często robię taką gafę, że jak kupuję coś na szybko, czyli po prostu jak nie mam czasu, tylko wpadam, patrzę kolor, ponieważ szukam, szukam ostatnio takiego jasno, jasno-różowego koloru y, i kupuję. I tak kupiłam tą pomadkę, a ona ma niestety w sobie taką tą perłę, za którą ja nie przypadam. Nie jest ona aż tak duża, ta perła, dlatego mogę to przeżyć, ale jest to kolor pięćdziesiąt jeden G. Kolejną pomadką jest pomadka z Rimmel. Kolor jest zero zero sześć Blush Pink. Ona ma bardzo właśnie, jest to taki ładny, zgaszony róż. Jasny. Pomadką jest pomadka Balm, tak się nazywa. I jest to taki kolor, kolor, dobrze. Ja ogólnie już Wam wcześniej mówiłam, że szukam e, takiego jak gdyby odpowiednika pomadki tej z Maca, Nicki Minaj Viva Glam. Bo to jest taki piękny dla mnie róż. I ta jest, i ogólnie ta pomadka jest różowa. I tak już kiedyś też zrobiłam z jedną pomadką, kupiłam też z Golden Rose, była tutaj różowa, a na ustach bardziej wydaje się fioletowa, czego nie lubię. Chyba najbardziej podobną tej Nicki Minaj jest ta z Inglota kredka, którą pokazywałam Wam w jakimś moim haulu. I ostatnią pomadką jest pomadka, aha, ta, ta pomadka z Balm, ja ją kupiłam na eBayu, kosztowała mnie funta. Ech, tutaj mamy pomadki te nowe z Essence, w tym taki jak gdyby Black Label. I to jest kolor All You Need Is Red zero dwa. Jest to przepiękna czerwień. Ja w ogóle bardzo lubię siebie w czerwieni. A to jest taka Taka czerwień, czerwień ma ona właśnie też takie niebieskie pigmenty w sobie. Bardzo mi się podoba, że mają tutaj tą taką sygnację E. Widzicie to? Chyba to widzicie. Bardzo ładna yy, pomadka. Już mówiłam, jaki kolor i do tego dokupowałam też lip liner z Essence. W ogóle muszę Wam powiedzieć, że lubię te lip linery z Essence. I to jest yy, dziesięć yy, Femme Fatale. Kolejne dwie rzeczy. Tusz Max Factora dwa tysiące kalorii, bardzo popularny tusz, ja nigdy go nie używałam wcześniej, bo teraz już wiem, jak trochę działa. Eee, czarny tusz z taką szczoteczką. I nie wiem, czy jeszcze, ale całkiem niedawno jeszcze w Rossmannie jest minus dwadzieścia na wszystkie produkty Max Factora, dlatego jeżeli chcecie cokolwiek sobie zakupić z Max Factora, to lećcie, sprawdźcie, czy jeszcze jest w Rossmannie, bo ta teraz kosztowała, ogólnie kosztuje chyba trzydzieści złotych, a tak kosztowała dwadzieścia cztery złote ta maskara. I dzisiaj ją dla Was przetestuję. Kolejną rzeczą jest po prostu, powiem Wam szczerze, że na tej przecenie z Rossmanna chciałam kupić ten mój korektor rozświetlający z Wibo, taki różowy. To jest Wibo czy Lovely? Lovely. Mylę te firmy. Ale byłam w dwóch Rossmannach, po prostu w dwóch tutaj najbliższych mnie, żeby nie jeździć i nie było tego korektora rozświetlającego. Były właśnie tylko te i te zielone. Stwierdziłam, że mogę spróbować ten, bo to jest korektor kryjący. Normalnie kosztuje chyba z osiem złotych, a kosztował jeszcze minus czterdzieści, nie, nie wiem, nie pamiętam. Kolejną rzeczą jest to kamuflaż z Catrice. Już Wam mogę powiedzieć, że bardzo lubię ten kamuflaż. Dzisiaj go też dla Was przetestuję. Jest to taki kremowy, ale dość zbity kamuflaż. To jest kolorek zero dwadzieścia Light Beige. I muszę Wam powiedzieć, że o wiele lepiej nakłada mi się go pędzelkiem do korektora niż rozgrzewa i nakłada palcem, ponieważ kiedy rozgrzewam i nakładam go palcem, on wtedy jest dla mnie za pomarańczowy. A kiedy nakładam go po prostu pędzelkiem, tylko tutaj, gdzie mam takie e, sińce, e, on ma wtedy idealnie taki beżowy, żółty kolor, e, fajnie kryje, ja go nakładam, staram się bardzo, bardzo minimalnie, żeby nie mieć tego takiego obciążenia pod oczami, bo to jest jednak kamuflaż, on jest bardzo taki zbity i gdybym nałożyła go też za dużo, byłby on po prostu, nie wyglądałby on ładnie, bardziej tak, byłby taki ciasteczkowy efekt, taki właśnie niefajny. Kolejną rzeczą, też kupowałam ją minus czterdzieści, to jest paleta z Manhattanu. Tak wyglądają cienie. O, takie kolorki ja sobie wybrałam. To jest akurat, one mają jakieś numery, tak, to jest Miss Right pięćdziesiąt trzy T. Dzisiaj nie będę dla Was testowała tej palety, jeżeli chcecie, to mogę dla Was to zrobić, ale muszę Wam powiedzieć, że mm, nie, nie pomalowałam się nią jakoś, żeby zrobić nią makijaż, tylko po prostu popróbowałam tych cieni i no na razie nie wydaje mi się fajna, a ona kosztowała po przecenie chyba szesnaście złotych po tych minus czterdziestu, Dlatego nie wiem, czy będzie fajna. Może jeżeli, jeżeli chcecie, to dajcie znać, zrobię Wam jakąś osobną recenzję tej palety. I ostatnią rzecz, z której akurat się cieszę, słuchajcie, jest paleta z firmy też Lovely. Ta firma Lovely zaczyna mnie za, yy, zadziwiać. Jest to taka paleta, trochę na wzór jakiegoś Urban Decay. Ja nie mam żadnej palety Urban Decay, bo mnie po prostu nie stać. Dlatego chciałam zainwestować sobie, znaczy zainwestować to żadna inwestycja, ponieważ ta paleta kosztuje dwanaście złotych, słuchajcie, w Rossmannie i nie jest też w każdym Rossmannie. U mnie jest w takim tym większym Rossmannie, gdzie mamy też Revlon. E, paleta takich właśnie bardzo naturalnych cieni. Mamy tutaj trzy matowe, tylko że te trzy matowe, o te trzy, są jasnymi cieniami. Resztę są, kilka jest perłowych i kilka jest po prostu z brokatem. I dzisiaj będę właśnie y, testowała dla Was tą paletę, wykonywała po prostu nią y, makijaż. To tyle, jeżeli chodzi o mój mały haul. Mówiłam, że to jest taki haul mini, mini. Aha, jeszcze nie, bo jeszcze mam jeden pędzel, który też będę dzisiaj y, testowała. To jest pędzel do nakładania podkładu, pędzel języczkowy. E, nigdy nie miałam pędzlów języczkowych, mam jakieś tam różne e, zbite kabuki, te Duo Fiber, e, te Buffing Brush z Real Techniques, mam dwa te Fiber. E, nigdy nie, do, do nakładania podkładu nigdy nie miałam tych języczkowych i muszę Wam powiedzieć, że tak, ten pędzel jest z Golden Rose. E, Golden Rose też ma teraz minus dwadzieścia na wszystkie swoje pędzle. Te pędzle są w ogóle niedrogie, bo kosztuje chyba z jedenaście dwadzieścia, a teraz kosztował z dziesięć ileś tam, minus tych dwadzieścia procent. Jakościowo nie wydaje mi się jakiś dobry, ponieważ jest taki dość y, twardy. Nie jest jakiś taki mięciutki i dlatego może po prostu też nie, nie mo-, jeżeli zawiodę się na tym pędzlu, to też nie mogę się zawieść po prostu do pędzli języczkowych, yy, tylko po prostu spróbować może jakiejś lepszej jakości, ale podobał mi się wizualnie, bo jest taki dość yy, o, duży. Może nie być dobry, zobaczymy, bo będę nim nakładała dzisiaj podkład. Będziemy przechodzić do tego testowania na żywo. Ja moją twarz mam już nawilżoną kremem Anew Aqua Young z Avon. On był parę miesięcy temu w Glossy Boxie. Jest ok. Wiem, że cienie powinniśmy testować na, w sensie bez bazy, ale wydaje mi się, że te cienie nie podołałyby bez bazy, dlatego ja użyję bazę z Avonu. Ona ma kolor ma light beige. Tak wygląda. Jest taka kremowa. Teraz nałożę czarną kredkę na lin-, przy linii rzęs. To jest ta kredka z Avonu Super Shock. Płaski. Ja mam tylko taki, tak naprawdę mógłby być jeszcze cieńszy. Rose. Właśnie w zewnętrzne kąciki. I już właśnie widać, one są takie trochę obsypujące się. Ja oczywiście będę wstrzymywała, ale nakładam to tutaj w ten kącik.
Nałożę taki, yy, pomieszam może ten cień z tym cieniem, żeby nałożyć go tutaj w takie, to przejście. Taki fajny cień, taki trochę rudawo-czerwony. I nałożę go na tutaj resztę powieki, jakimś tutaj teraz płaskim pędzelkiem. Ten cień, yy, tak na dolną powiekę, na trzy czwarte powieki. Jeżeli nawet chodzi o moją twarz, to po prostu ten ciemniejszy cień tak naprawdę, tylko widzę tutaj jakieś obsypania. Nie jest tak tragicznie, jeżeli chodzi nawet o te obsypania. I teraz zakończyłam tutaj takie dwa cienie wpadające trochę w zieleń i spróbuję zrobić takie przejście tutaj i tutaj ten najjaśniejszy. Łuk brwiowy nałożę, właściwie nie wiem, który by to bardziej, ten może nałożę cień. To są matowe cienie, przez to, że właśnie mamy już tutaj tyle tego, to dużo brokatu, to pod łuk brwiowy nałożę e, jasno. Ten pędzelek nie jest jakiś, jakiś zły. Nie zostawia smug. Kolor jest dla mnie też dobry. Dobrze, tu podkład mamy skończony. Teraz będziemy używać kamuflaża. Ja y, kamuflaż, tak jak już Wam mówiłam, wolę nakładać pędzelkiem do korektora. To jest taka kuleczka mała zbita i ja go trochę muszę wymieszać z końcówką tego podkładu, a tak naprawdę to wolałabym trochę wodnisty podkład. Użyję tego z Maybelline z Affinitone, ponieważ on jest bardziej wodnisty i chcę właśnie trochę rozpłynnić ten korektor, żeby nie był taki zbity, ale dosłownie ciapeńkę tego kładę tutaj na... Troszeczkę nakładam tego korektora, tego podkładu i mieszam z tym, żeby trochę ten korektor, słuchajcie, rozpłynnić, żeby on nie był taki zbity. I teraz y, mi ogólnie ten podkład już dobrze tak dość pod-, pokrywa, ale też przede wszystkim tak, ten korektor mi to tutaj rozświetli i bardzo fajnie zakryje. Ten korektor kosztuje tylko dwanaście czy trzynaście złotych. Jest bardzo fajny. Ja go bardzo lubię. Teraz zrobię sobie brwi i zaraz do Was wrócę. Już zrobione. Teraz dokończę oko. Muszę położyć teraz na linię wodną czarną kredkę i aż się boję, bo już mnie oczy tak pieką. Nałożyłabym tą właśnie z L'Oreal, tą z Avonu, ale ona właśnie trochę bardziej podrażnia moje oko. Dlatego może nałożę tą taką z Sephory czarną. Ona też jest taka żelowa.
Musimy nałożyć właśnie puder, bo tutaj już trochę ten podkład, roz-, nie podkład, tylko korektor już zaczyna rozjeżdżać. I teraz tak, najpierw tutaj pod oczy takim pędzelkiem płaskim będę nakładała tylko tutaj pod oczy i tutaj mam ten puder transparentny z Kobo, który ma właśnie, ogólnie jest transparentny, ale jest trochę żółty, co ja akurat w nim lubię. Teraz zbrązujemy, skonturujemy trochę buzię. I ja użyję takiego pędzelka, słuchajcie, takiego płaskiego. Użyję tego z, z, ze Sleeka, tego Face Contour Kit w kolorze Light, ponieważ on jest taki mocniejszy w strefie i tylko taki ostry kontur. Mocniejszy kontur mamy i teraz weźmiemy mój pędzelek po prostu do, do konturowania, czyli to jest ta kuleczka z Real Techniques, taka kuleczka. I ja będę sobie to rozcierać. To by było to. I różu chyba nie będę nakładała, nałożę tylko rozświetlacz. Znowu użyję tego, to jest mój akurat najlepszy rozświetlacz, ten ze Sleeka. I nałożymy go jakimś takim pędzelkiem. Teraz będziemy testować już ostatni z moich produktów, czyli tą maskarę dwa tysiące kalorii z Max Factora. Odwrócona jest. Ogólnie tak prezentuje się makijaż. I muszę Wam powiedzieć, że kiedy nałożyłam już podkład i tą całą resztę, to on mi się po prostu podoba. Uważam, że wygląda bardzo fajnie. Jak naprawdę na paletę za dwanaście złotych, to słuchajcie... Pff. Dobra, teraz nakładamy maskarę. Tak wygląda pierwsza warstwa. Na razie nałożę na jedno oko, potem na drugie, żebyście mogły zobaczyć tą różnicę. Tak wygląda druga warstwa.
Jest to tusz taki fajnie pogrubiający, może nie za bardzo wydłużający. I tak prezentuje się właśnie ta maskara. Mi się bardzo podoba. Ja jestem zadowolona z efektu, jaki daje ta maskara. Muszę Wam powiedzieć, że to jest nowa maskara, a ona nie potrzebuje takiego czasu stężeć i tak dalej. Ta maskara tego nie potrzebuje, ponieważ jest od razu bardziej taka zbita, bardziej taka gęsta. Mi się bardzo podoba. W ogóle muszę Wam powiedzieć, że podoba mi się ten makijaż wykonany tą właśnie paletką. Warto wydać za nią dwanaście złotych. No i na sam koniec, słuchajcie, pomadka, którą tutaj dobierzemy teraz. Bardziej coś nudzia, nud, nude. Tak, czerwona odpada i ta różowa odpada, tak? Ten róż, sprawdzajmy tak. Pasowałby. Nyx? Raczej nie. I ten róż. Mm, też by pasował. Mhm. Tylko to bardziej by pasowało. Dobra, spróbujmy tą pomadkę. Od razu zobaczycie, o co mi chodzi. Nie. Widzicie, ona ma w sobie taki połysk. Za czym ja nie przepadam. Mi się od razu pomadka kojarzy, że to jest taka, taka tania, kiedy ma coś takiego. Ta pomadka może nie była jakaś droga, bo kosztowała tam osiemnaście złotych, ale na przykład te kosztują dziewiętnaście i są o wiele fajniejsze. Teraz zobaczmy, jak będzie wyglądało z tą drugą pomadką. Myślę, że ta wygląda lepiej. Jest, nie jest matowa, ponieważ nie wysusza tych ust, ale ma takie właśnie półmatowe wykończenie. Ta jest o wiele fajniejsza. No ta niestety ma taki właśnie połysk. Kolor ma fajny. Gdyby kurde tylko nie ten połysk, naprawdę. To tyle. Nie wszystko to, co Wam pokazałam, udawało, udało mi się Wam pokazać, jak działa, no ale też chyba nie jest to zawsze do końca możliwe. To tyle, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wiem, że ten filmik będzie, był, jest troszkę dłuższy, no ale niestety potrzebowałam taki, tego czasu na żywo z Wami. Jeżeli podobają Wam się takie filmiki i chcecie, aby takich filmików na moim kanale było więcej, paluchy w górę. Ja bardzo lubię sama oglądać takie filmy, dużo się z nich dowiaduję. To tyle, żegnam się z Wami. Do zobaczenia już za tydzień w kolejnym filmiku. Pa, pa!